Cześć, witajcie serdecznie. W dzisiejszym dniu postanowiłem sobie skontrolować osyp, yy, przepraszam, że znikam, osyp warozy tym oto urządzeniem, znaczy osyp warozy, e, porażenie warozą, oto tym urządzeniem. E, hmm. Teraz to jest ta rodzina, to jedna rodzina, kilka rodzin skontroluję. To jest półnadstawka. E, półnadstawka e, miała być po to, żeby pszczoły wyniosły z niej sobie pokarm na dół, a one zaczęły wlewać. Więc co ja robię? E, po prostu daję pod spód tą półnadstawkę, one powinny ponieść, przenieść to w górny korpus, nie? Czyli w ten właściwy, w którym będą e, zimować. E, robię ten zabieg ze względu na to, że e, pszczoły zostały przeleczone na tej pasiece dwa razy warometrem e, i po prostu po leczeniu warometrem e, po leczeniu warometrem nie było za dużego osypu i cały czas monitorując osyp na spodzie, na szufladce, nie ma porażenia. Ciężko znaleźć warozę. Najwięcej warozy, ile znalazłem, to e, trzy sztuki. E, ja to sobie później przejrzę, ale tak z grubsza to... O, proszę zobaczyć. Są zanieczyszczenia. Może ciężko, e, ale no ciężko mi było znaleźć warozę, dlatego zakupiłem to urządzenie i chcę sprawdzić po prostu osyp. Eee, osyp, nie osyp, ilość warozy w trzystu sztukach. Eee, taka jest siła rodzinki <laughs> od spodu. Więc co ja robię? O, nie wiem, czy mi się to uda. Przepraszam, że ten film będzie taki trochę chaotyczny. Pobieram pszczółki. Okay. Dobra.
Na instrukcji jest zaznaczone, że dotąd pszczoł, yy, przepraszam, nie widać, bo że jeżeli będzie do tej linii pszczół, to jest ich trzysta, więc ja mam nawet trochę ponad, niewiele ponad. Ech. Pszczółki były zgodnie z instrukcją wytrzepane, teraz wracają do ula. Są bardzo złe. Ok. Teraz cukier puder. Tutaj przejdziemy. <laughs> Cukier puder. Ok, sobie podniosę. Ok. Ech, odkręcamy. Tu jest ten y, cukier puder. Cukier puder trzeba zalać wodą i zobaczyć osyp, y, czy mamy warozę wtedy. W taki sposób można sprawdzić. Ja to sobie pozwolę wymieszać, wylać na większe i nie ma. Nie ma ani jednej sztuki. Jeszcze tu sprawdzę. Nie ma po prostu ani jednej sztuki warozy. To nie znaczy, że nie ma w ulu warozy. E, mogłem wziąć pszczoły, na których nie były, ale chodzi, że nie ma dużego porażenia warozy. Więc y, chciałem tą metodą jeszcze sprawdzić, bo y, z tej wkładki mogą wynieść mrówki podobno. Chociaż rok temu miałem bardzo dużo warozy i mrówki <laughs> nie nadążyły wynosić. A w tym roku o, są białe pszczółki. Od tego silna rodzina. Eee, no i, i tak. Mm, to tak krótko na temat tego testu. Eee, jestem przekonany, że porażenie warozy w tym roku mam, mam niskie. Eee, ale wszystko wyjdzie tak naprawdę przy zabiegu zimowym, bezczerwiowym, nie? Przed samą zimą bezczerwiowym. Ile tak naprawdę było. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.